Witamy serdecznie z Teatru Muzycznego w Gdyni, gdzie znajduje się studio Interii. Nadajemy z 49. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych, festiwalu, którego tegoroczną edycję otworzył film Pod wulkanem Damiana Kocura. Damian Kocur jest z nami. Dzień dobry, Damian.
Dzień dobry.
Przede wszystkim gratulacje, to duże wyróżnienie, żeby otwierać tak istotny i tak ważny festiwal w kraju. Opowiedz proszę o genezie tego projektu. Czy to jest tak, że w momencie, kiedy w lutym 2022 roku Rosja dokonała pełnoskalowej agresji na Ukrainę, poczułeś impuls, trzeba coś zrobić, trzeba zareagować, czy też ten film zrodził się w późniejszych okolicznościach?
No to pomysł na ten film powstał bardzo szybko po tym, jak właśnie doszło do wybuchu wojny, bo już w marcu napisałem treatment. Ale był zainspirowany tak naprawdę artykułem w gazecie, który to opisywał sytuację ukraińskich rodzin, które gdzieś po prostu były poza Ukrainą, spędzając gdzieś wakacje, urlop taki zimowy. No i to był gdzieś punkt wyjścia do myślenia o tym projekcie, a z jakiegoś poczucia jednak konieczności jakiegoś działania, jednocześnie bezsilności wobec tego, co się dzieje, no uznałem, że że film to jest jedyne medium, w którym tak naprawdę jakoś w miarę sprawnie się poruszam, więc stwierdziłem, że to jest może najlepszy sposób na to, żeby jakoś przetransferować tą potrzebę jakiegoś działania właśnie na taki język filmowy.
Oglądamy w twoim filmie patchworkową rodzinę, oglądamy dwójkę bohaterów, oni są razem, są na wakacjach na Teneryfie, są też z nimi dzieci, dzieci Romana z poprzedniego związku. Wojna jest tylko w tle, wojna tak naprawdę dzieje się na drugiej stronie kontynentu. Ty opowiadasz bardziej o pewnej erozji relacji, opowiadasz o tym, w jaki sposób ci bohaterowie, dostając informacje o wojnie, zaczynają oddziaływać na siebie, jak zmienia się dynamika tych relacji. Opowiesz trochę o tym, jak właśnie wyglądał ten proces przeprowadzania ich przez to wszystko?
No myślę, że to w ogóle jakby każda sytuacja graniczna jest sytuacją, która testuje relacje i wojna jest jedną z nich na pewno. Więc tam wychodzą stare konflikty, jakieś niezałatwione sprawy. I ta wojna dzieje się w nich tak naprawdę, bo wokół niebo jest, nad nimi niebo jest czyste i wokół słychać raczej ptaki niż jakieś złowrogie inne dźwięki. I to jest sytuacja, która była przeżywana przez bardzo wiele osób w tym czasie i nie możemy zapominać o tym, że osoby, które nie doświadczyły bezpośrednio wojny, ale są z krajów, w których do tej wojny doszło, dochodzi, mają tam bliskich, no to też są ofiary tej wojny i też są ludzie, którzy mają PTSD i co bardzo wpływa na ich życie, na podejmowane decyzje, na relacje z ludźmi, więc no starałem się pokazać po prostu to, jak zmieniają się relacje w tej rodzinie w sposób jakiś taki niespieszny, raczej przyglądając się tym emocjom, niż robić z tego jakiś Jakieś wielkie film drama i czegoś na poziomie po prostu jakiegoś dziania się i akcji. Więc dla wielu ludzi ten film może wydawać się po prostu dosyć powolny, w którym pozornie niewiele się dzieje, no ale wydaje mi się, że tam w bardzo wielu szczegółach, że on jest po prostu ważny o takie szczegóły.
Mnie twój film dostarczył wielu refleksji i też skonfrontował z pewnym takim zastanowieniem związanym z kwestią tego, jak bardzo poczucie bezpieczeństwa jest rzeczą względną, jak tak naprawdę w jednej chwili można stracić, wydałoby się, stabilny świat, świat zbudowany przez wiele dekad. Zastanawiam się, czy dla ciebie zrobienie Pod wulkanem to też w jakiś sposób było egzorcyzmowanie własnych lęków, czy może przepracowywanie właśnie własnych refleksji, no, do których jednak wojna skłoniła nas także bardzo mocno.
Wiesz co, ja przede wszystkim nie mam rodziny, więc na pewno jest mi dużo łatwiej oswoić się z taką myślą, że moje życie się zmienia z dnia na dzień, bo wtedy jedyne, co mam do zaopiekowania, to jest mój pies. No, rodzice, oczywiście mam rodziców, mam siostrę, która mieszka w Londynie, rodzice mieszkają też dosyć daleko, więc nie mam swoich dzieci, nie mam takiej pierwszej myśli właśnie, że musiałbym się nimi zająć. Więc wydaje mi się, że jakby ja starałem się jednak opowiedzieć to w perspektywie rodziny i to, jak zmienia się ich życie, no głównie dlatego, że doświadczenie wojny jest takim doświadczeniem, które wpływa na rodzinę. Oczywiście też na jednostki, nie? Ale te rodziny najbardziej cierpią, bo ludzie są ze sobą związani, to są jakieś relacje. Ktoś idzie na front, ktoś z tego frontu nie wraca. No jakby niestety cały czas to się dzieje za naszą wschodnią granicą. Anastazji Karpienko, czyli twórczyni roli, jednej z ról, mąż jest od 3 lat na froncie, więc ona ciągle żyje w jakimś permanentnym stresie. Sofia ciągle mieszka w Kijowie, gdzie co jakiś czas spadają rakiety i giną ludzie. Każdy z moich bohaterów w jakiś sposób zabrał trochę tej wojny ze sobą na ten plan. My bazujemy na ich doświadczeniach, bazujemy na ich emocjach. Ten proces był bardzo organiczny. No, dużo rzeczy po prostu, które się pojawiły w tym filmie, to jest efekt tego, co napisaliśmy z Martą Konarzewską oczywiście, ale jakby zgodnie z taką moją metodą pracy starałem się być uważny, obserwować to, co się dzieje wokół w trakcie zdjęć, więc sporo scen jest efektem jakiejś improwizacji albo czegoś, co wymyśliłem tuż przed zdjęciami. Albo w trakcie zdjęć nawet.
Damian, jak ty pracowałeś nad tym filmem? Dialogi, język ukraiński. Cały czas bohaterowie no, mówią w języku, z którego kraju pochodzą. Ty znasz ukraiński, czy jednak musiałeś pracować?
W ogóle.
No to jak się pracuje, reżyserując ludzi, którzy posługują się innym językiem niż tym, którym się dysponuje na co dzień?
Znaczy wiesz, przede wszystkim kino jest językiem uniwersalnym. Samo kino, język kina jest językiem uniwersalnym. Oczywiście te kinematografie narodowe się różnią, one są specyficzne. Kino azjatyckie wiadomo, że jest innym niż kino amerykańskie. Natomiast no, jednak jest językiem uniwersalnym i wydaje mi się, i to jest moje doświadczenie tego ostatniego filmu, że czuję teraz, że byłbym w stanie zrobić film w zasadzie każdym języku. Nie trzeba znać języka, żeby zrozumieć w ogóle, żeby poczuć emocje, żeby zrozumieć wiarygodność, żeby uwierzyć w coś. Bo prawda, wydaje mi się, nie leży w słowie, w informacji, tylko jest w czymś innym, w jakimś geście, w jakiejś melodii. To jest cały szereg innych rzeczy, które powodują, że my wierzymy po prostu w obecność taką aktorską. Niekoniecznie to są słowa. Ja czasami w ogóle nie rozumiałem. Tych scen improwizowanych było na tyle dużo, że ja bardzo często nie wiedziałem, o czym oni do siebie mówią. Dopiero później konsultowałem to z dźwiękowcem albo z operatorem ukraińskojęzycznym, Nikitą Kuźmienką właśnie, czy tam wszystko było okej, czy nie palnęli żadnej głupoty, która byłaby jakąś niezręcznością później. Oni mi potwierdzali, że jest okej, natomiast na poziomie wiarygodności, no to ja już to sam musiałem ocenić, nie?
Dużo w dyskusji na temat tego, co dzieje się na Ukrainie z polskiej perspektywy, w rozmowach z polskiej perspektywy na ten temat, jednak pojawia się taka refleksja, że trochę zdążyliśmy się już wojną zmęczyć, że trochę już się do niej przyzwyczailiśmy, że spowszedniała nam, że po prostu jest, dzieje się i tyle. Zastanawiam się, czy robiąc Pod wulkanem też czułeś jakąś taką potrzebę, misję, żeby jednak przypomnieć o tym, że ten horror cały czas wydarza się obok i że nie ma zgody na to, żeby to nam powszedniało.
Znaczy, dla mnie przede wszystkim, znaczy to, co mi przyświecało podczas zdjęć do tego filmu, to taka myśl o tym, jak właśnie złudne jest nasze poczucie bezpieczeństwa. Bo to nie chodzi tylko o wojnę w Ukrainie, tylko o to, że <clears throat> wiesz, jednego dnia po prostu zastanawiasz się, na jakiej kawie zrobić, na jakim mleku zrobić kawę, a następnego dnia po prostu możesz siedzieć w samochodzie i szukać po prostu bezpiecznego miejsca gdzieś poza swoim miastem, bo woda je na przykład zabiera, nie? Albo pożar trawi las obok twojego hotelu drogiego, którym wybrałeś się ze swoimi dziećmi na wakacje w Grecji albo we Włoszech. Więc dla mnie to było ważne w tym filmie, żeby opowiedzieć, że ten świat, w którym żyjemy, jest światem, który no jest pod takim jednym wielkim wulkanem, który nie wiadomo kiedy eksploduje i tak każdy z nas liczy na to, że to nie zdarzy się za jego życia. No ale żyjemy w świecie, który jest pełen zagrożeń i ta wskazówka, wydaje mi się, że jest za 5 dwunasta w tym momencie. Nie?
Dla mnie twój film jest pięknym przykładem tego, co rozumiem jako współczesne kino europejskie. Polscy scenarzyści Damian Kocur i Marta Konarzewska piszą film, polski reżyser reżyseruje film, w którym grają Ukraińcy, a akcja dzieje się w Hiszpanii, akcja dzieje się na Wyspach Kanaryjskich. Twój film został kandydatem do Oscara po premierze w Toronto, więc na takim festiwalu, na którym właśnie mówi się o tym, że tam objawiają się filmy, które mogą namieszać w tej stawce oscarowej. No ale jak to zwykle w takich przypadkach bywa, oczywiście wywiązała się debata, wywiązała się dyskusja.
Na temat tego, czy film, w którym dialogi są w języku ukraińskim, w ogóle powinien reprezentować Polskę w tym wyścigu. Jak w ogóle radzisz sobie z tymi wszystkimi głosami, z tymi dyskusjami? Śledzisz ją, czy starasz się od tego odcinać i w ogóle nie partycypować w tej przepychance?
Czy uważam, że to jest w ogóle jakby niepotrzebna jałowa dyskusja na ten temat? Nie wiem, jakby to tak jakby... Zastanawiam się, czy Niemcy mają teraz problem z tym, że film reprezentujący, nie wiem, czy wiesz, jaki film reprezentuje Niemcy. To jest film po persku, to jest irański reżyser. Reprezentuje Niemcy w wyścigu oscarowym.
A Danię reprezentuje Szwed.
No właśnie, a Dania reprezentuje Szwed Magnus, więc no więc właśnie, dlaczego ja miałbym nie reprezentować Polski filmem, który jest po prostu tylko w innym języku niż mój, ale w dalszym ciągu jest o ludziach, nie? Więc to jest najważniejsze. Więc kompletnie się tym nie przejmuję. Czy mówi to niestety jakby dużo o naszej małostkowości jakoś, no i to tak jakby, no wiesz, jakby stara się nas dzielić na każdym poziomie, na jednym poziomie po prostu płciowości, nie? Tak jakby nie miał prawa do tego, żeby robić filmu o kobietach, tylko dlatego, że nie jestem kobietą. Więc najważniejsze dla mnie jest to, że wiesz, zrobiłem film tak jak chciałem, taki jaki chciałem, jakby o tym, co chciałem opowiedzieć i już nie mam wpływu niestety na to, jak ludzie będą go oceniać, a szczególnie z powodu jakichś takich bardzo no głupich, wydaje mi się mimo wszystko, wiesz, pobudek, nie?
Damian, my tutaj w Interii trzymamy kciuki bardzo mocno za Pod wulkanem, zarówno w wyścigu oscarowym, jak i na tym lokalnym poletku, czyli na festiwalu w Gdyni. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu, a Państwa oczywiście zapraszam na kolejne rozmowy z Teatru Muzycznego w studiu Interii.
Ja dziękuję.